Kolejne dwa nasze eksponaty to Mercedes 37 rok i Peugeot 38.
Tak jest. Tutaj przy Mercedesie warto zwrócić uwagę, iż był to samochód tuningowany przez niemiecką firmę Wacker. Tuning w tamtych czasach nie polegał tak jak w dzisiejszych na modyfikacji silnika czy dodawaniu takich udziwnień na karoserii. Tutaj natomiast skupiono się na bardziej takich ekonomicznych rzeczach, które pomagały nam w życiu codziennym, czyli tutaj ta trzecia lampa, która służyła właśnie jako lampa przeciwmgielna lub dla pojazdów uprzywilejowanych, lampy szperacze, które mogły od razu służyć za lusterka, kierunkowskazy ramieniowe, skórzana tapicerka. Tutaj jeszcze w tym samochodzie jest otwierany dach. To auto bierze udział w różnego rodzaju paradach, które mają miejsce na przykład w Gdyni z okazji Święta Niepodległości. Grało również w filmie Kobiety Nazistów na Discovery Channel. Ojciec wiózł aktorkę, która gra Ewę Braun tym samochodem, a więc auto jest już rozpoznawalne.
A właśnie kolejny ten samochód, Peugeot.
Tak, z Peugeotem jest dosyć też ciekawa historia związana, ponieważ no, pełna jego nazwa brzmi Peugeot 402 B Legret. Legret znaczy długi typ nadwozia. Projektantem tego samochodu był dentysta, a więc styliści dostrzegają się analogii do zęba. Cóż, warto zwrócić uwagę na światła, które są umieszczone za atrapą. W tamtych czasach kodeks drogowy ściśle określa odległość między jednym a drugim autem, co najprościej można zobaczyć przy Mercedesach. Czemu ta odległość była ściśle określona? Tak jak już mówiłem, w tamtych czasach oświetlenie ulic było bardzo znikome i chodziło tutaj w tym przepisie o to, aby snop światła wychodzący z tych świateł był na tyle szeroki, aby odpowiednio doświetlić nam jezdnię. Tutaj natomiast te światła są blisko siebie umieszczone, natomiast Francuzi bardzo ciekawe zastosowanie wymyślili. Otóż żarówki świecące w tych lampach świecą do wewnątrz lampy. Światło odbija się od zwierciadeł i już snop światła wychodzi odpowiednio szeroki. Również ciekawą rzeczą jest fakt, iż to auto wychodziło w wersji z tak zwanym hardtopem, czyli w pełni składanym metalowym dachem. Mercedes do tego rozwiązania powrócił w latach 90. w modelu SL i ogłosił to jako rewelację, jako wielką nowość, coś czego wcześniej nie było. Jak widzimy, już w 1938 roku Francuzi wpadli na taki pomysł.